Siemaneczko dla wszystkich oglądających. Jesteśmy u murzynków i pocztowych. Panowie, coś chciałem pokazać, że gołębie mają siódmy dzień dzisiaj antybiotyk. Dzisiaj coś takiego dostawały przez siedem dni, ale zwiększamy im teraz przez kolejne pięć dni coś takiego i witaminę do karmy. Jest strzykawka. Czekajcie, żeby nie było i gołębie nierozganiane. Dzisiaj dwadzieścia jeden sztuk łapie. Wlewamy pięć litrów, wymierzone konewką. I zaraz troszkę im damy jeść, nie będą na głodnego puszczone. Zobaczcie, to jest. I tutaj lejemy nie mililitr, tylko dwa. To jest pięć litrów, to dziesiątkę lejemy. Ciężko mi się nagrywa, ale żeby konewka nie spadła. Lejemy dziesiątkę. Za dużo troszkę nalałem. Odlejemy, bo jest piętnaście. Jest dziesiątka? Jest dziesiątka. Wlewamy do pojnika. Opłukujemy. Tu jest pięć litrów, no to jest dziesięć proste. Strzykawkę. I tu lejemy też piątkę tego, ale to muszę dać pauzę. Jest nalany żółty środeczek i dajemy pach. I dajemy to murzynkom, wszystkim gołębiom w ogóle to daję. Teraz zostają przez parę dni. Dobra, pauzujemy i zaraz kolejne zrobimy i zaraz im wstawimy. Jest woda zrobiona i po kolei lecę. Jestem, panowie i panie. Dałem im już wody. Teraz im damy karmy trochę. Tak u mnie wygląda przed lotem. Na dłuższą trasę. Rozrobiłem karmę im taką specjalną. Z proszkiem białym. Kasper mówi, że ładnie pachnie. Nie dam im za dużo. Trochę tu jest konopi. Za dwie godziny będą łapane. dwadzieścia jeden sztuk, żeby później mi ktoś nie pisał, że klatka, że jestem sadystą i je w klatce. Kolego, słuchaj mnie, pisałeś mi, żebym dał wszystkie gołębie na lot, to połowa nie wróci. Ja nie pękam. Może mi się o zakład, że są na antybiotyku, na dziesięć kilometrów załaduję wszystkie gołębie i wróci więcej niż połowa. Ale to tylko o zakład możemy iść. Nie pieniężny, bo pieniądze możemy zarobić. Pieniądze możemy zarobić.
Jak wróci więcej niż połowa, przyjeżdżasz do mnie, zatańczysz na golasa na moim kanale. Jak nie wróci połowa, z dziesięciu kilometrów z tych wszystkich, przyjedziesz ze mną, zrobisz lot. Jak nie wróci mniej niż połowa, ja zatańczę, wstawię jeszcze. A ty nagrasz na mój kanał. Co ty na to? To po co piszesz takie komentarze? Zobaczymy, co teraz napiszesz. Kolego, u Andrzejka jest słowo droższe od pieniędzy. dziesięć kilometrów znak. Puścimy wszystkie gołębie. Oprócz tego małego jednego. O, o to oprócz tego. Jest ich dwieście pięćdziesiąt, może trzysta, nie wiem ile, może dwieście dwadzieścia. Przeliczymy. Jak przekroczy ilość gołębi połowa, to przegrałeś. Bo powiedziałeś, że połowa by nawet nie wróciła. Nawet sąsiada dam Budapeszta. Też się będzie liczył. Maluchy jeść i czekać. Do czternastej jesteście pakowane, dwadzieścia jeden sztuk. Lecicie na dwadzieścia cztery kilometry. Gołębie wybiorę. Wiem, jakie wziąć gołębie. Ta groszka nie pójdzie. Pozdrawiamy. Witam serdecznie, jest godzina szesnasta pięćdziesiąt cztery. Minąłem tą miejscowość, co ostatnio były puszczane. Nowy Dwór, zobaczcie panowie. Nowy Dwór dwanaście kilometrów. Gdańsk czterdzieści osiem chyba. Mijamy miejscowość Jazowa. Z tyłu było tam dziesięć kilometrów. Praktycznie jest prosta droga, nie ma żadnych tam ostrych skrzyżowań. Troszkę jestem spóźniony z lotem, ale lot to lot. Tam mówiłeś, kolego, że daj wszystkie. Dawaj zakładzik i puszczamy wszystkie. Bez zakładziku to nie będziesz mi dyktował, co ja mam robić. Jak mi dobrze zapłacisz, to i pójdę, będziesz mi kazał nastrać, to i nastram. Chyba pryskają nawozami, bo śmierdzi. Dzisiaj lecimy crafterem. Mają tam trochę gorąco. D P F mi się świeci. Muszę go wypalić, bo długo nie jeździłem nim. A on się zaraz wypali. Puszczamy przy znaku yy, Kmiecin. Do Elbląga tam jest przy znaku. To jest Kmiecin, w ogóle Nowy Dwór. Znak do Elbląga dwadzieścia cztery kilometry. Wybrałem, wybrałem. Tak jak pierwsze łapałem. dwadzieścia cztery murzyny. Nie, że ktoś mi tam będzie mówił, że złapał, czy wybierał dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt. Jeszcze raz tak powie, to będzie tańczył, kurwa, na moim kanale. I tak będzie tańczył, i tak będzie tańczył. Na rynku niedługo. Panowie. Będzie fajny film, zwiększy sobie oglądalność. Jak będzie oglądał, to będzie wiedział, o co chodzi i o kogo chodzi. Ale to nieważne, bo nie lubię głupich docinek i powtarzania moich słów i robienia Andrzejka dwa. Bo już to nie jedna osoba do mnie dzwoni i zobacz Andrzejka dwa film.
Robisz coś, to rób po swojemu, a nie prowokuj inne osoby i sam robisz siebie kozła ofiarnego, a sam podkręcasz komentarze. Panowie, komentarzy nie usuwają, może to Tomili potwierdzić, może to potwierdzić yy, Hubert od Bocianów, teraz ma żałobniki, że komentarzy nie usuwa YouTube, tylko usunie YouTube komentarz, jak komuś dasz pocisk, czyli jaki? Ty kurwo, ty cwelu, ty taki i owaki, jak przekniesz albo kogoś obrazisz bardzo mocno. Ale możesz wszystkie rzeczy napisać i nie ma usuwania, YouTube nie usunie. Możesz napisać, tylko nawet przed napisaniem komentarza jest nie obrażamy inne osoby i nie wyzywamy i zachowajmy się kulturalnie. A jak komuś dajesz, że gołębie są takie albo takie, czy śmietniki, to nie jest, panowie, jakieś obraźliwie. Piszesz prawdę. Dobra, nie ma co tu gdybania, kawkowania, murzyny mają wrócić i tyle. Mleko rozlane, będzie trzeba to zebrać i ta osoba to zliże. Taka prawda. Do niedzie, do targów już niedaleko. Chyba że nie będzie tej osoby na targu, nie? Ła, motor, motor, uważaj pomalutku. Tu mamy Nowy Dwór w prawo. Tam puszczałem pocztowe. A tutaj polecimy tędy, żeby było lepiej. Kończymy nagranie, bo będzie dłuższe. Siemaneczko, jestem już na celu. Stąd mam puścić. Myślałem, że jest dwadzieścia cztery, ale do Nowego Dworu jest dwadzieścia cztery. Wziąłem dwadzieścia cztery murzynki. Bez odpoczynku, bez przerwy. Jazda. Silny wiatr. dwadzieścia cztery sztuki. Zniosło je na tira. Wiatr silny, wiatr silny. Wszystko ściąga je na... Mają wprawę mocne skrzydło. Ale będą miały przeprawę. dwadzieścia cztery sztuki. Jeden już daje aż. Dwa się bardzo mocno podniosły. Znak dwadzieścia cztery. Kolega tutaj ora z tej miejscowości. Goni tu ogólnie z trzysta dwieście w tamtym terenie. Niech walczą. Eee, godzina siedemnasta pięć puszczona. dwadzieścia dwa kilometry. Nie wiem, czy to jest linia prosta, czy samochodem. U mnie teraz są znaki. Niech maszerują. Na antybiotyku.
Próbują iść tam tą stronę, ale będą miały bardzo ciężko. Co zrobią, ich sprawa. dwadzieścia cztery sztuki. A, kolego Dareczku, tam pisałeś do jednego youtubera, że w Nasielsku czy gdzieś tam moje gołębie poginęły. To dobrze, że nie pozdychały, a nie dobrze, że nie, na dachu nie zasnęły. Jak były, jak poginęły, to zdrowe, bo pouciekały. A jak lotowali, to szukały domu. To Andrzej sprzedał dobre gołębie, jak poginęły. Bo jak na rynku kupisz gołębie albo od kogoś innego, to nie uciekają, tylko siedzą na dachu. Albo za dwa dni ma kręćka, albo zdechnie. A moje nie zdechły, jak pisałem, pisałeś. Tylko po, poginęły. Czyli były zdrowe. Panowie, walczą, walczą. Zobaczcie. Gdzieś tam. Ale kierunek dobry nabrały. Gołębie zniknęły w chmurach. Pozdrawiamy. Nie, tu gdzieś są. O tu, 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 tu. O tu są. Na maksa przybliżone. Nie mogą się przebić. Przebiją się, to się przebiją. dwadzieścia cztery sztuki. Niech walczą. Jestem w miejscowości Świecin. Tutaj kolega zgonił. Zobaczcie. A tutaj moje. Tam gdzieś. Nie mogą wyjść stąd. A tutaj jego chodzą. O, tutaj jego chodzą. Pocztowe. O, tu was dwieście, ale on jest na polu. Tu chodzą moje. Idą do niego. O, jego tu chodzą. Będzie ścina. Miejscowość Kwiecin. O, tu są moje. Wróciły się. Poszły z powrotem na Nowy Dwór. A tu jego chodzą. On też ma murzyny. Ma tu z dwieście, trzysta może. O, ten co lotował. Cofnęły się na Nowy Dwór. Zginęły. Ale były bardzo... O, idzie jeden. Idzie jeden. Idzie jeden. Nie, idą trzy, cztery idą. Poszły bardzo wysoko. Dobra, nie widać moich gołębi już. Te krótkie chodzą mu tutaj. Moje odeszły w tamtą stronę. Widzicie, tu krótkie chodzą. Myślałem, że to są moje.
Jeden jest mój u nich. Zaraz będzie u nich. Nie, za wysoko jest. Niech walczy. Jeszcze będzie przecierka z jego gołębiami. Dobra, panowie, ja jadę, zobaczymy, ile dojdzie. Rozłączyłem się, gadałem z Przemkiem, cofnęły się z Nowego Dworu i idą z powrotem. Zobaczcie moje. Tu jeszcze idzie do góry jeden. Moje. Złapały cuga, złapały cuga. Jazda, jazda. Zobaczymy, co sobie poradzą. dwadzieścia cztery sztuki. Tutaj jego chodzą. Tu gdzieś jego wysoko chodzą. Jeden idzie do góry. Tam idą, zobaczcie. Nabrały kierunku. Nie widać już ich. Widzicie? Moje murzyny. dwadzieścia cztery sztuki. Wróciły się na Nowy Dwór. Na Nowy Dwór. A tu ptaki latają. Tutaj następne, panowie. Zaraz będzie ścina. Zobaczcie, tu Przemka. Ale parę sztuk. Żaden nie chciał tutaj zahaczyć. Poszły. O, tu jeszcze dwa idą. Dwa osobno idą. Widzicie? Dwa. Dwa gdzieś idą tu. Jeden poszedł już w Elbląg, drugi odbija. Niech walczą. Dwa cofnęły się z powrotem. Dobra, pauzujemy. Tamte poszły, ja do domu. Panowie i panie, gołębie lecą dwadzieścia pięć minut, dwadzieścia sześć minut, jeszcze nic nie ma. Byłem zobaczyć. Tutaj zobaczcie, jak ładnie lawetą Andrzejko wjechał. Ola trochę krzyczarzy kwiatki. Takie drzewo ogarniam. Buk i dąb, zobaczcie. Buk i... Ta, buk i dąb. Tutaj tak wjechałem. Kierowca, rajdowiec. Ptaków na razie nie widać, idę sobie nalać wody. Takiego soku, bo jest tak gorąco. Przygotowujemy się na zimę. dwadzieścia siedem minut są w powietrzu. Idą stamtąd. Tam gdzie słońce. Zobaczymy, jak sobie dadzą radę. siedemnasta czterdzieści są dwa, miałem tu telefon. Jeden już na buzie. Chodź, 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 chodź. siedemnasta czterdzieści. dwadzieścia dwa kilometry od znaku. Ale bardzo nisko. czterdzieści minut im zajęło, dwadzieścia dwa kilometry. Od znaku, bo nie wiem, jaka jest linia prosta. Samochodem może tyle jest. Co to przyszło? Staruchy, Świerkowa. Świerkowa. No co, maluchy? Jeszcze pierze, pierzają? Pióro im ostatnie wychodzi bolące.
Jak te dały radę, to zaraz te powinny się pokazać. Albo się pokażą, albo się nie pokażą. Zajęło im czterdzieści minut. dwadzieścia dwa kilometry. Pierwszym dwóm gołębiom. Jeszcze pięć do konkursu. Są pierwszy. Dzwonię do Przemka. Przemek teraz dzwonił, że jego tato je widział. Dlatego myślał, że to jego i dlatego zgonił. Jest kolejny, ale z pocztowym jakiś. Przemek się dziwi, że tak szybko przywaliły. Jest trzeci. Z pocztowym, zobaczcie. Jest trzeci. Chodź, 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 chodź. Z pocztowym. Jest trzeci z pocztowym. Jeszcze oprócz tego przyciągnął. Jeszcze. Widzicie, pocztowego jeszcze przyciągnął. Z nowego dworu. Zobaczymy, czy z obrączką. Koczka jakaś. No co, maluchu? Koczka. O, przyszedł gołąbek. Kieliszki od Piotra. Piotr, twój gołąb przyszedł. dwadzieścia dwa, jeszcze jedno, jest para twoich. Piórko ma jedno. Kieliszki, kieliszki koło Mławy. Od Piotra. Gołąb. Bardzo dobre gołębie. Wypieprzaj. Jeszcze jakąś chorobę mi przyniesiesz. Dopiero mamy trzy gołębie. Trzy asy. Do konkursu jeszcze cztery. A jeszcze grucha. Jeszcze grucha. Dobra, pauzujemy. Mija godzina, panowie, pokazuj się mały locik. pięćdziesiąt pięć minut. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk. Ale bardzo nisko. Taki silny jest wiatr. Wiatr jest wszystko na morzu. Dostałaś w dupę, co? pięćdziesiąt pięć minut. Gołębie nierozganiane, niespierzałe i na antybiotyku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Osiem. Osiem gołębi jest. Trzy były i pięć teraz dowaliło. Jeszcze nie minęła godzina, jak pracują. pięćdziesiąt pięć minut. Nie zdążyłem włączyć telefonu. Ale rozwaliło je. Chodźcie. Konkurs już by był. siedem do konkursu, jest ich osiem. Piątka się trzymała dobrze. Dam wam spokój teraz troszkę i zacznę nad wami pracować. Ten jak grucha roczniak z tamtego roku. Teraz poszły inne gołębie niż wczoraj, bo na tych skówkach pomarańczowych nie leciały. Od razu te dwa to z partyzanta poszły dzisiaj. Takie jakie w rękę mi wleciały. A nie będzie mi ktoś mówił, że ja wybieram. Wchodzę do gołębnika, łapię. Dzisiaj wsadziłem dwadzieścia cztery, żeby nikt mi nie pisał znowu, że je dojeżdżam. Tu jest jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Cisza, osiem sztuk. Dałem panowie z bomby walną dziewiąty. Ale walną z Elbląga. Zobaczcie, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O ten o. Ten z tymi skrzydłami. Dziewiąty. Za trzy minuty będzie godzina równa. Będzie osiemnasta pięć. Za trzy minuty. Jest osiemnasta dwie. osiemnasta dwie. Fajkę jaramy i czekamy dalej. Kasper widzę tam walczy z drzewem. Przyjdzie dziesięć, to je wpuścimy. Cisza. Panowie, tak jak jest dziewięć, to jest dziewięć. Ja idę im po żarcie. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia. W powietrzu tych reszty nie ma. Godzinę piętnaście. Pracują albo gdzieś siedzą. Zobaczymy. Ale nie widać gołębi. Dzisiaj z wysoka nie przyszły. Dzisiaj taki wiatr, że wszystko dołem. Godzinę piętnaście pracują. Jest dziewięć sztuk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I tam u góry jest dwa jeszcze. Mówiłem, że jak będzie dziesięć, to je wpuszczę. Ja idę po żarcie.
Jak coś do, dojdzie, to dogramy. Jeszcze coś może dojść. I tylko od razu zostawię telefon na ładowarce. Nic nie widać. Dobra, pauza. Panowie, jest tak jak było chyba dziewięć. Nasypałem im wszystkim jedzenia pocztowym i tym. Jeszcze w rozpłodzie muszę tylko dać. Otworzymy. Zwierzak. Otworzymy klapę i policzymy. No jest dziewięć i tyle, nic nie zrobimy, nic nie dopuszczamy. Jest dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tym troszkę sypnąłem pszenicy. Raz, dwa. Buda! Buda! O, szybko wejdą. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Buda! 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 Pić chcecie, to wyłazić. Buda! Szybko! Hop! Buda! Buda! dziewięć sztuk z dwudziestu czterech. Kolego, byś zakład ze mną się założył, to bym tańczył ci na golasa na moim kanale. Ale to miało być na dziesięć kilometrów, nie na dwadzieścia dwa. Jak jesteś zdecydowany, to jeszcze możemy się założyć. Gołębie jeszcze walczą, niech walczą. Dobra, pozdrawiamy. Dogramy coś na innym kanale, jak coś przyjdzie, ja to wklejam. I później dogram. Czy coś doszło, czy nie doszło. dziewięć mamy z dwudziestu czterech, z dwudziestu dwóch kilometrów.